Dobra, lecimy sobie z testem Kraka Toom. To są chyba te cracklingowe, takie one wyglądają jak petardy. Ale coś mi się wydaje, że to jest jak crackling. Crackling po prostu. Zaraz zobaczymy. No. Czekajcie, zrobię. Naraz to odpalę. Będzie lepszy efekt. A taka zabawka do zabawy przed Sylwestrem. Czy w jakiś odpust, czy w inne dni. Na urodziny można nawet pyknąć coś takiego. Nie, no powiem wam, że zabawka spoko. Dobra, to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybuj, lajkuj, udostępniaj. Dzięki, do następnego razu.